Dziewiąty Ogólnopolski Kongres Handlu i Dystrybucji, Market Roku i Drogeria Roku 2016. Ponad 600 osób, reprezentantów handlu i przemysłu odwiedziło zorganizowany przez Wydawnictwo Gospodarcze Dziewiąty Ogólnopolski Kongres Handlu i Dystrybucji, Market Roku i Drogeria Roku 2016.
Jestem pod wrażeniem ilości gości, paneli tematycznych, które się odbywają, no i tej formy, że wybieramy sklep roku.
Podczas całodniowej imprezy, która odbywała się w pięciogwiazdkowym hotelu Hilton DoubleTree Warsaw, nie było ani chwili na nudę, bo kongres to nie tylko konferencja dotycząca kondycji, wyzwań i perspektyw dla branży handlowej w Polsce i Europie, ale również okazja do nawiązania lub zacieśnienia kontaktów.
Integracja producentów i sieci detalicznych jest bardzo istotna. To jest bardzo ważny element, jeżeli chodzi o rozwój współpracy.
Spotyka się tutaj naprawdę ważne osoby, osoby, z którymi rozmawia się, z którymi wymienia się poglądy, z którymi można też porozmawiać o biznesie. Jest też czas, jest miejsce, jest faktycznie fajnie jest zorganizowane.
Kongres Handlu i Dystrybucji słynie w branży FMCG z tego, że jego mocnym punktem są prelekcje i debaty ekspertów.
Kongres jest doskonałym forum wymiany informacji pomiędzy producentami a dystrybutorami. Jest też okazją do wielu wymiany doświadczeń i też dyskusji, która w formie paneli czy wykładów służy temu, ażeby doceniać wszystkie trendy, które w tej chwili dominują w światowym, polskim i europejskim handlu, a także rynku FMCG.
To właśnie unikalne, fachowe informacje przyciągają tu setki chętnych do poszerzenia wiedzy na temat rynku, trendów, prognoz ekonomicznych czy zmian w prawie.
Ta dzisiejsza impreza również widać została przygotowana bardzo dobrze. Dużo, dużo znakomitych twarzy, którzy wypowiadają się na tematy interesujące w tej chwili wszystkich. To są podatki, to jest podatek supermarketów, to jest 500+, który zdominował zdecydowanie tutaj wiele tez tej imprezy.
Organizator jak nikt inny potrafi sprostać temu zadaniu, ponieważ zdobywanie, weryfikowanie i publikowanie informacji biznesowych to chleb powszedni pracowników wydawnictwa gospodarczego, wydawcy wiadomości handlowych, wiadomości kosmetycznych, a także wzmocnionego ostatnio personalnie i technicznie portalu wiadomościhandlowe.pl. W końcu kto, jeśli nie dziennikarze, jest najbardziej na bieżąco z branżą?
To, co możemy dzisiaj tutaj znaleźć na konferencji, to są trendy, to jest to, co się może wydarzyć w przyszłości. I te rozmowy, które odbywamy między przedsiębiorcami, no, służą między innymi, żeby wymieniać się, żeby rozmawiać o tym, jak może wyglądać sektor, jak może wyglądać handel, Co to tak naprawdę oznacza, jeśli chodzi o omnichannel, jeśli chodzi o sprzedaż internetową.
W części edukacyjnej IX Kongresu Handlu i Dystrybucji eksperci poruszali m.in. takie zagadnienia jak współpraca producenta i dystrybutora w zakresie promocji handlowych, pozycja Polski na tle krajów Europy Środkowo-Wschodniej czy marketing doświadczeń w erze omnichannel.
Fajna rzecz, która tutaj została poruszona na ostatnim tutaj prelekcji, związana z e-commerce'em, w jaki sposób <clears throat> zachęcić klienta, konsumenta do tego, żeby skorzystał z takiej czy nie z takiej oferty, będzie cały czas wyzwaniem praktycznie dla wszystkich, którzy na tym rynku będą funkcjonować.
Dobór tematów i przygotowanie merytoryczne rozmówców dały efekt w postaci wyjątkowo ciekawych paneli dyskusyjnych, podczas których nierzadko dochodziło do ostrej wymiany poglądów.
Oczywiście poza samym networkingiem, jak to dla wielu uczestników, to przede wszystkim ciekawe dyskusje panelowe, dobre prezentacje, a w dzisiejszym czasach, gdzie zmiany są jakby naturalną rzeczą otoczenia, które nam towarzyszy, bycie na bieżąco ze wszystkimi nowymi trendami jest jakby kluczem dla każdego zarządzającego, więc udział w tego rodzaju konferencjach jest jednym z ważniejszych wydarzeń.
W tym roku po raz pierwszy organizator przygotował scenę promocji innowacji, na której wystąpiły firmy mające w ofercie lub korzystające z ultranowoczesnych rozwiązań dla handlu. W kameralnej, dość swobodnej atmosferze słuchacze mogli poznać opinie specjalistów z wielu branż, których łączy jedno – odważna wizja przyszłości własnego biznesu. Podczas tych wystąpień prelegenci i słuchacze byli dosłownie obok siebie, co świetnie skróciło dystans, ułatwiając dyskusję i zadawanie pytań.
Jest miejsce w Polsce na nowoczesne imprezy, ta taka jest i jest pewnego rodzaju przesłanka, pewnego rodzaju dorobek, by z takimi imprezami wychodzić na forum międzynarodowe.
Bardzo miło się spotkać w dobrym towarzystwie. Muszę powiedzieć, że bardzo profesjonalnie przygotowana impreza. Zaskakująco profesjonalnie przygotowana na klasie światowym. Fajnie, że są te stoiska, że można porozmawiać w taki sposób też handlowy z dostawcami.
Przez cały dzień trwały również spotkania biznesowe, w których uczestniczyli kupcy sieci handlowych i przedstawiciele wytwórców, niektórzy w specjalnie do tego przeznaczonych pomieszczeniach. Idea wcześniej zaplanowanych, zamkniętych dwustronnych sesji spotkała się z uznaniem, czego dowodem był wyjątkowo duży ruch w strefie Business Mixer.
Bardzo dużo możliwości do przeprowadzenia rozmów i z producentami, i z sieciami konkurencyjnymi. Ogólnie bardzo jestem zadowolony.
Prosiłbym kontynuować ten kierunek. Handel z produkcją muszą się spotykać, wspólnie musimy budować marki we wszystkich kategoriach sklepów, zarówno to w branży spożywczej, jak i innych branżach.
Mniej lub bardziej oficjalne rozmowy handlu z przemysłem odbywały się też na stoiskach sponsorów. Kongres był również okazją do wyłonienia najlepszych sklepów spożywczych i drogerii.
I myślę, że nagrody, które dostają różni operatorzy, pomogą im w dalszym rozwoju.
Są ważne dla posiadających te nagrody.
Wiadomości Handlowe od 9 lat organizują prestiżowy plebiscyt Market Roku, który wyłania najlepsze placówki w Polsce. To jedyny tego typu projekt na rynku. Jego metodologia zaczerpnięta jest z bliźniaczego przedsięwzięcia Supermarkt des Jahres, które od 20 lat funkcjonuje w Niemczech. Rzetelność wyboru podczas tegorocznej edycji gwarantowało 37-osobowe jury składające się z najważniejszych osób w branży, głównie prezesów i dyrektorów renomowanych firm produkcyjnych.
Duże gratulacje dla całego zespołu, bo wiem, że dziennikarze jeździli i właściwie każdą z tych jednostek audytowali oddzielnie. Wiem, że Państwo mieliście swoją skalę ocen dla każdej jednostki, natomiast to też bardzo ułatwia jurorom pracę.
Oprócz najlepszych sklepów jurorzy wybrali m.in. najsolidniejszego płatnika, najciekawszą strategię czy najlepszą ofertę produktów świeżych. Nagrodę dla dystrybutora roku przyznali zaś sami detaliści, wskazując firmę, z którą najlepiej im się współpracuje. Drogeria Roku. Tym zaszczytnym tytułem wyróżniane są z kolei najlepsze drogerie w konkursie organizowanym przez Wiadomości Kosmetyczne. Miesięcznik integrujący branżę kosmetyczną w Polsce.
Sklepy bardzo wysoko cenią sobie nagrodę, co widać, w jaki sposób o nią walczą. Ta nagroda faktycznie jest cennym trofeum, jest docenieniem całorocznej pracy, jest czymś, co każda drogeria chce mieć powieszone na ścianie.
Na miano drogerii roku zasłużyły wyjątkowe placówki, które osiągnęły sukces na tym niezwykle konkurencyjnym rynku. Ciekawy, różnorodny, pożyteczny. Tymi słowy można podsumować IX Ogólnopolski Kongres Handlu i Dystrybucji, Market Roku i Drogeria Roku 2016.
Frekwencja na naszym stoisku przekracza nasze oczekiwania. Jesteśmy bardzo zadowoleni z udziału w tym spotkaniu. Mamy bardzo dużo ciekawych rozmów, uwag. Jest to faktycznie bardzo fajne miejsce do tego, aby podzielić się zarówno i z naszej strony nowościami, które przygotowaliśmy na ten sezon, ale z drugiej strony też usłyszeć opinię o tym, czego jeszcze nasi partnerzy potrzebują, w jaki sposób możemy wspierać ich w codziennej pracy.
Wysoka frekwencja i pozytywne opinie uczestników tylko potwierdzają, że bezpośrednie spotkania dostawców z odbiorcami są potrzebne. Na co dzień bowiem ich współpraca ogranicza się zazwyczaj do wysyłania maili i rozmów telefonicznych. A jeśli do tego goście mogą na żywo posłuchać i porozmawiać z najlepszymi ekspertami w branży, nie ma wątpliwości, że wizyta na kongresie to dobrze zainwestowany czas.
Wydaje mi się też, że to jest jedyny moment, w którym w Polsce można zrobić spotkanie biznesowe. Nie ma targów takich branżowych, na których byśmy mogli się wystawiać. Więc konferencja połączona z prezentacją produktów i ze spotkaniami biznesowymi jest dobrą formułą. Myślę, że to można rozwijać w tym kierunku jak najbardziej.
Jestem pod wielkim wrażeniem, jeśli chodzi o organizację tej imprezy.
Jest ona bardzo dynamiczna, skupiająca dużą ilość uczestników, producentów, przedstawicieli handlu. Jest zorganizowana na bardzo wysokim, dobrym, nowoczesnym poziomie. Jestem zadowolony, że w niej uczestniczę.
Czekam cały rok na kolejną edycję tej imprezy, ponieważ tutaj zawsze na tym kongresie właśnie można przede wszystkim porozmawiać biznesowo, można spotkać starych znajomych z branży i dlatego też właśnie ta atmosfera, która tu panuje, taka takiej bezpośredności powoduje, że z przyjemnością się do Państwa wraca.
Nic więc dziwnego, że większość uczestników tegorocznej edycji zapowiedziała swój udział również za rok. Do zobaczenia!